Dążąc do rozwoju onkologii na Mazowszu Wschodnim, dążąc do wprowadzania nowoczesnych technik, w dniu dzisiejszym przeprowadziliśmy, a raczej przeprowadził pionierską na tym terenie operację podskórnej mastektomii u pacjentki nosicielki genu B R C A jeden z rekonstrukcją jednoczasową, też techniką prepektoralną, czyli nowatorską, nową techniką stosunkowo rzadko wykonywaną rekonstrukcyjną operacji i miałem nadzieję, że będzie to początkiem, początkiem podnoszenia technik chirurgii onkologicznej na wyższy poziom. Tutaj na Mazowszu Wschodnim nie były wykonywane nigdy, natomiast liczymy na to, że będzie to bardzo dobry początek podniesienia jakości naszego działania.
Przyjechałem tutaj rzeczywiście za aprobatą dyrekcji Narodowego Instytutu. W jakiś sposób dyrekcja, no można powiedzieć, afiliuje, na pewno wspiera bardzo mocno tutaj ten ośrodek i zależy jej na, na rozwoju. A zabiegi rekonstrukcyjne, jakie one by nie były, czy natychmiastowej rekonstrukcji, czy odroczonej rekonstrukcji, są bardzo ważnym elementem w leczeniu choroby, jakim jest rak piersi.
Znaczy w tej chwili, w tej chwili razem ze mną jest czterech chirurgów
No, niestety jeszcze do niedawna, ale też w większości ośrodków kobiety często tracą pierś.
lokalsów, jeden jest, a też jestem szefem medycznym,
Nie w, nie w każdej sytuacji leczenie oszczędzające możemy wykonać. I zasada jest taka, że jeżeli nie możemy wykonać operacji oszczędzającej z różnych względów medycznych, to pacjentce powinno się proponować możliwość wykonania rekonstrukcji, ale nie tylko proponować, ale też umieć ją zrealizować.
i myślę, że myślę, że póki co na tyle wystarczająca liczba personelu.
Generalnie w chirurgii rekonstrukcyjnej jest tak, że typ operacji, sposób operowania jest bardzo indywidualnie dobierany do możliwości pacjenta. W większości sytuacji zabiegi rekonstrukcyjne są wieloetapowe. To nie to, że za jednym zamachem można pewne rzeczy zrobić. Duży progres w przypadkach tak zwanych natychmiastowych rekonstrukcji jest przez ostatnie kilka lat, a mianowicie pojawiły się nowe materiały medyczne, odpowiednie implanty, a przede wszystkim odpowiednie siatki, które są używane przy tych operacjach, zarówno biologiczne, jak i syntetyczne, wchłanialne, które umożliwiają nam wykonanie takiego zabiegu obrazowo, można to nazwać, że zamiast gruczołu, który usuwamy, wkładamy w to miejsce odpowiednio dopasowany implant, otoczony odpowiednią właśnie siatką ochronną, czy biologiczną, czy syntetyczną.